Siemanko, dzisiaj szybki filmik instruktażowy, jak nakręcić żyłkę do kosy spalinowej. Myślałem, że wszyscy, że no nie wszyscy może, no ale myślałem, że to jest wiedza znana, ale nie wszyscy o tym wiedzą, że linkę, żyłkę, czy kto tam co tam chce, ja mam taką żyłkę, o, kwadrat, są różne, okrągłe, gwiazdy, metalowe, tam różne są. Do wyboru, do koloru, grubości. Myślałem, że po przeczytaniu instrukcji człowiek będzie wiedział, że żyłka jest nakręcona w taki sposób, że na przykład kosimy sobie, ona już jest krótka, to sobie stukamy o ziemię, pyk, naciskamy, ona się rozwija sama automatycznie. I tyle, no. Ale niektórzy jednak nie są tego świadomi, że tutaj jest taki mechanizm. Nawet jak już później im ta żyłka się skończy, to nakręcają ją tak, że to nie działa. Po prostu jakoś tak zaplączą. Albo kawałek założą, tylko tyle, żeby wystawało. Jak już to się skończy, to kolejny kawałek zakładają. Normalnie masakra. No dobra. O nie! <laughs> Nie nagrywałem. No dobra, mamy tutaj głowicę naszej kosiarki, kosy spalinowej. Żeby zdjąć ten cały koszyk na żyłkę, trzeba tutaj, o tutaj trzeba nacisnąć z jednej strony i z drugiej strony taki zatrzask. Po wciśnięciu nam to elegancko wyskakuje. Jedna część i tu mamy taki koszyk na nawinięcie żyłki. I teraz tak. Tutaj mamy elegancko napisane, w którą stronę nawijać trzeba żyłkę. I tu mamy takie zaczepy. Robimy to tak, że odmierzamy sobie jakąś tam ilość żyłki. Nie za dużo, bo jak za dużo, to nam nie wejdzie w ten koszyk. Składamy ją na pół i zgodnie z tym, co tu jest napisane, zaczepiamy o tą taką przerwę i nakręcamy. Hops. I nakręcamy sobie elegancko. Żadnej tutaj dużej filozofii nie ma.
Jak już mamy to nawinięte, o, teraz trzeba ten koszyk z tą żyłką wsadzić w ten element i tą żyłkę wsadzić w te dwa wypusty. O. Czyli wsadzamy i jedną żyłkę wsadzamy. O kurde, no i trzeba uważać, żeby takie coś się nie zrobiło. No ale o. Wsadzamy. Chodzi nam takie coś. I ta całość ląduje z powrotem w tutaj tym całej głowicy. O, tutaj musi najść na te z powrotem zatrzaski. I mamy wtedy taki elegancko nawiniętą żyłkę. Później to działa tak sobie, że naciskamy, w trakcie to się obraca, żyłka wychodzi automatycznie dzięki sile odśrodkowej. W momencie, gdy jest jej trochę za dużo, to tutaj o ten nóż ona się skraca. A no i trzeba pamiętać, żeby tutaj jakoś dbać o te nasze sprzęty. A później takie zasyfione. Ech, no, no.